Moi mili, nasi mili widzowie. Jak to Ania nazywa, nasza gwiazda na działce, czyli piękna lilia. Odmiana sobie przypomnimy to, napiszemy Wam w komentarzach. Pięknie wygląda, ale jeszcze piękniej pachnie. Naprawdę tu jest oh, odurzający zapach. Na pół działki niesie się. Wspaniale pachnie, naprawdę. Ten zapach urzeka. Oh, po prostu cudowny zapach. Także piękna lilia. Nie cała jeszcze się otworzyła, także jeszcze przed nami spektakularne dalej show. Także będzie pięknie. Jest pięknie, a będzie, jak to mówią, jeszcze piękniej. Dzięki, że jesteście z nami. Jutro wpuszczę kartkę z kalendarzem na sierpień. Kupujcie kalendarz jeszcze jutro, tylko promocja na lipiec po dziesięć złotych, a już w sierpniu będzie normalnie po dwadzieścia. Także ostatnia szansa, żeby kupić, ale różyczki też niczego sobie, prawda? Cześć!